Na czym właściwie polega fenomen Królestwa Bożego, które czy tego chcemy, czy nie, czy się to komuś podoba, czy nie, istnieje i wciąż się rozwija? Jak to się dzieje, że państwa upadały, systemy polityczne się zmieniały, wrogowie Kościoła coraz to nowsi i sprytniejsi, a Kościół istnieje, a w nim Królestwo Boże? Jak pani myśli, dlaczego Kościół istnieje dwa tysiące lat pomimo wielu dziejowych przeciwności?
Zawsze byli tacy ludzie, którzy, którzy ciągnęli ludzi do tego kościoła, tak? Jak były ciężkie momenty, pojawił się Jan Paweł drugi, tak?
Jesteśmy my wierzący, tak? I wydaje mi się, że właśnie to my stanowimy ten Kościół i dlatego tak długo istnieje.
Kościół istnieje tak długo, ponieważ ludzie potrzebują e, przynależenia do jakiejś e, instytucji.
Wie pan co, nie wiem, naprawdę. Nie mam pojęcia, nigdy sobie tego pytania nie zadawałam.
Myślę, że to jest kwestia tradycji, że jednak Kościół ma swoje poglądy, które stara się nie zmieniać, bo często jest tak, że ludzie myślą, że a, Kościół powinien zmienić to, powinien zmienić tamto, żeby być bardziej elastyczny.
Wszystkim mamy najważniejsze przykazanie miłości i chyba to jest takim rzeczywiście najsilniejszym takim czynnikiem, który tak, dzięki któremu Kościół trwa i będzie trwał.
Tak.
Skoro on istnieje dwa tysiące lat, to znaczy, że to coś w tym jest, że to jest coś więcej, bo wiele sekt rozpadło się, a Kościół cały czas trwa, więc znaczy, że coś jest większego w tym.
Głową jest Chrystus, tak? Czyli y, jest święty dzięki temu, że głową jest Chrystus. I dlatego przetrwał, a inne sekty, tak, kościoły w cudzysłowie, które nie miały mm, takiego założyciela, po prostu upadły.
Myśląc, patrząc na Kościół jako powiedzmy nawet organizację, którą tworzą tylko ludzie, no to faktycznie jest to nie, takie zaskakujące, że aż dwa tysiące lat, ale jeśli weźmie się pod uwagę ten czynnik Boży, że, że to nie tylko my, ale przede wszystkim y, Pan Jezus, tak, i to siłą Bożą jest y, wszystko tworzone i, i, i trwa, no to, to właściwie to jest chyba ten główny powód i dlatego to nie jest aż takie zaskakujące.
Myślę, że jest to przyczyna chyba jedynie Pana Jezusa, Jego miłości i to, że to jest jedyna miłość, która trwa, no, jest niezaprzeczalna i ja jej doświadczam i myślę, że jakby w ciągu całego mojego życia, skoro to, co się wszystko wydarzyło, nic nie zdołało mnie jakoś odłączyć od Niego, to myślę, że taka jest też przyczyna tych, tych dwóch tysięcy lat.
Królestwo Boże istnieje z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, bo tak chce Bóg. Przypomnijmy sobie opis z Księgi Rodzaju, opis stworzenia. Bóg rzekł i stało się. Bóg powiedział i wykonało się. Bóg postanowił i zostało zrealizowane.
Słowo Boże jest skuteczne, sprawia to, co oznacza i nie powraca do Boga, dopóki nie uczyni na ziemi tego, co z nim się wiąże. Królestwo Boże będzie istnieć w Kościele zawsze i to także pomimo jego słabości. Bóg we współpracy z tymi ludźmi, którzy są na Jego miłość otwarci oraz pomimo współpracy tych, którzy nie przyjmują jej, dokona tego, co zamierzył, czyli objawi swą obecność i swoją naturę. Po drugie, Królestwo Boże to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym, jak pisze święty Paweł Apostoł. Moda na Królestwo Boże jest wciąż aktualna, ponieważ jego prawo odpowiada na najbardziej głębokie ludzkie potrzeby. Któż z nas nie szuka szczęścia, sprawiedliwości, pokoju wewnętrznego czy radości? Ludzie pomimo słabości i grzeszności zawsze będą wyczuwać wartości większe, nieprzemijające, a wszystkie one skupiają się w jednej wartości – żywym Bogu. To On nas stworzył jako dobrych, a więc i On zaszczepił w nas tę tęsknotę za tym, co wielkie i święte. Królestwo Boże jest tam, gdzie jest prawdziwa sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. To królestwo zaczyna się w naszym sercu. To od nas zależy, jakie będą jego granice. Przypomina nam o tym starożytna kościelna antyfona. Gdzie miłość wzajemna i dobroć, tam znajdziesz Boga żywego. Gdzie pośród nas panuje miłość i zgoda, tam jest obecny żywy Bóg. A gdzie jest żywy Bóg, tam rośnie i dojrzewa Jego królestwo.
Eucharystia,
Rozważanie Słowa Bożego.
poszukiwanie drogi,
Radość.
skupienie,
Adoracja Najświętszego Sakramentu.
nowe znajomości, poszukiwanie drogi, cisza, rozeznać powołanie, rozważanie Słowa Bożego, adoracja Najświętszego Sakramentu, Jura Krakowsko-Częstochowska, Paulistki,
Konferencje. Śpiew. Masłońskie. Pauliści.
uczennice Boskiego Mistrza, apostolinki.
Rodzina Świętego Pawła.
Radość w pięć D to nasz temat. Będziemy poszukiwać prawdziwej radości i to w pełnym wymiarze. Radości, która wynika z faktu, że poznałem Jezusa Chrystusa.
Radość istnienia. Radość wzrastania. Radość nawrócenia. Radość zmartwychwstania. Radość głoszenia. Wszystkich zainteresowanych oraz niezainteresowanych, czyli tych, którzy się nudzą podczas wakacji, zapraszamy na pięciodniowe rekolekcje z rodziną Świętego Pawła. Spotkaj się z nami i innymi od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego lipca tego roku w Masłońskim, koło Częstochowy. Na skraju pięknych krajobrazów Jury. Dołącz do naszej rodziny. Zapraszamy.